He said.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Słuchajcie, ciąg dalszy pewnego rodzaju mojej polemiki z księdzem profesorem Michałem Poradowskim, e, związanej z jego artykułem, a tak naprawdę, naprawdę fragmentem książki pod tytułem Neokatechumenat, e, który, który wydał i który do dzisiaj w jakiś sposób jest poczytny, szczególnie na stronach internetowych, które w jakiś sposób chcą krytykować drogę neokatechumenalną. Więc, więc przejdźmy do rzeczy. Pierwszy taki argument, który, który zanim zacznę bardzo kolejne paragrafy omawiać w artykule księdza profesora, to nazwałem sobie tak zwa- takim argumentem personalistycznym, czyli dotykającym jego osoby. Bo żeby staram się zrozumieć księdza profesora, wejść w jego myślenie, nie tylko krytykować tezy, które stawia, bo byłaby to wtedy pusta polemika i polemika, która nie wnosiłaby absolutnie nic dobrego. Więc pierwsza rzecz, którą widzę u księdza profesora, jest to, że, że, że widzę w jego działaniu, w jego pracy naukowej niesamowitą troskę o dobro Kościoła Powszechnego, którego on jako kapłan jest, jest częścią i należy do tej, do, do, do tej hierarchii Kościoła, który za ten Kościół ostatecznie jest odpowiedzialny. To jest, to jest człowiek, kapłan, który, nie, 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 który bardzo umiłował Kościół. I ten Kościół jest jego przestrzenią, jego rozwoju, jego życia, jego powołania, wszystkiego. Dlatego, dlatego tym bardziej chcę go bronić przed wszelkimi atakami tymi z zewnątrz, ale również tymi wewnątrz Kościoła, które, które widzi akurat w przypadku drogi neokatechumenalnej, między innymi. Jednak na początku chciałbym pokazać pewien kontekst czasu, w jakim wychowywał się i wzrastał w swoim powołaniu ksiądz profesor Michał Poradowski. Przede wszystkim jest to, ksiądz profesor był świadkiem działań wojennych drugiej wojny światowej, w której no, widział, w jaki sposób Kościół jest niszczony, widział męczeństwo kapłanów, biskupów, którzy, którzy oddawali swoje życie niejednokrotnie w obozach koncentracyjnych. To jest, to jest pierwszy kontekst. Drugi kontekst życia księdza, księdza profesora to jest, to jest komunizm, który za wszelką cenę, doskonale o tym wiemy, chciał rozbić Kościół od wewnątrz. Chciał sprowadzić jakiś, jakiś kryzys Kościoła, obniżyć jego autorytet i jego jakąś wewnętrzną spójność. To jest czas prymasa tysiąclecia, który o tą jedność Kościoła nieustannie walczył. I, i ksiądz Michał w tym czasie był, był kapłanem, który, który studiował, który się rozwijał, który tworzył pierwsze swoje, swoje traktaty teologiczne, więc, więc to na pewno też trzeba zauważyć. I kolejny etap rozwoju życia, treści życia księdza profesora to jest kryzys, tak zwany kryzys posoborowy. Kryzys szczególnie rozwiązłości Seksualnej sześćdziesiątego ósmego roku i kryzys, który związany jest z modernizmem. Ksiądz profesor był świadkiem tysięcy odejść od kapłaństwa w Europie Zachodniej, która bardzo szybko wprowadzała postanowienia Soboru Watykańskiego drugiego, albo raczej to, co oni uważali za postanowienia Soboru Watykańskiego drugiego, bo, bo to są dwie różne rzeczy. I, i ten kapłan, który, który jest świadkiem tego, tych, tych doświadczeń, myślę, że właśnie te wydarzenia, które przed chwilą wspomniałem, one musiały wywrzeć na jego myśleniu niesamowite piętno, ale, ale w dobrym tego słowa znaczeniu. To jest jego historia, która go kształtowała, która ukształtowała jego myślenie i jego, jego obecność w Kościele. Dlatego, dlatego też widzę jego postawę obronną jako absolutnie naturalną w kwestii, w kwestii tej historii, którą, którą on przeżył, że, że ma taką postawę w swoim myśleniu przede wszystkim teologicznym, taką zdystansowaną, taką e, obserwującą i szukającą pewnego rodzaju zagrożenia. Że, że bardziej, bardziej ksiądz profesor skupia się na zagrożeniach, które mogą wynikać z pewnych nowości, niż na tym, co w tych nowościach może wychodzić ostatecznie dobrego. Więc nie uważam właściwie tego za złą postawę, ale, ale po prostu za jego postawę i jego wkład w naukę, ale również w polemikę, w której, w której teraz w jakiś sposób uczestniczymy. Więc, więc ta jego, jego zachowawczość tak naprawdę będzie dotykała nie tylko neokatechumenatu, ale wszystkich ruchów odnowowych, posoborowych, wszystkich ruchów tak zwanego żywego kościoła, czyli Focolare we Włoszech, Comunione Liberazione, czy na gruncie polskim będzie to ruch Światło Życie, Nowa w Duchu Świętym, czy na gruncie hiszpańskim i potem panu, panu hiszpańskim neokatechumenatu. To, to, to będzie jego postawa właśnie niesamowicie zachowawcza. Co jest ważne odnośnie księdza profesora? Ważne jest to, że jak znajdziemy sobie informację na jego temat w internecie, odkryjemy taką notatkę, że ksiądz profesor jest typowym przedstawicielem tak zwanego nurtu integrystów. Już tłumaczę, czym jest nurt integrystów. Przede wszystkim to jest taki nurt w kościele, który jest właśnie zachowawczy wobec postanowień Soboru Watykańskiego drugiego. Integryzm oznacza postawę człowieka przeciwną osłabianiu tradycji Kościoła. Tradycji, która, która jest rozumiana jako depositum fidei, czyli, czyli tego depozytu wiary, który Kościół niesie przez, przez wieki. I będzie integrysta przeciwny dostosowywaniu prawd wiary i sposobu ich nauczania do okoliczności wynikających z laicyzacji świata współczesnego. Czyli ksiądz profesor będzie jako integrysta stał na straży, że to, co było dobre, dalej jest dobre i nie należy w żaden sposób na nowo nauczać czegokolwiek. Jeżeli Kościół dał katechizm rzymski, to trzeba być wierny temu katechizmowi. Nieważne, czy, czy świat się zmienia, czy nie zmienia. Nie potrzeba dostosowywać nowych metod do przekazywania starej, ale jakże ciągle żywej wiary, co, co, co jest dość ważne. Sam termin integryzm, sam termin integryzm ogla, o, sam termin integryzm oznacza poglądy środowisk katolickich, które wyrażone są w naukach papieży, szczególnie błogosławionego Piusa dziewiątego, być może już świętego, i na pewno świętego Piusa dziesiątego. Więc to będzie integryzm, więc prawda jest taka, nie wyobrażam sobie integrysty, czyli księdza profesora Michała, nie krytykującego drogi neokatechumenalnej, nie krytykującego ruchu Focolare, Comunione Liberazione czy, czy ruchu Światło Życie na warunkach polskich. Nie wyobrażam sobie, bo, bo wtedy nie byłby integrystą. Wtedy nie byłby przedstawicielem swojego nurtu, który jest potrzebny w Kościele. Integryzm jest potrzebny w Kościele, ponieważ dzięki pewnego rodzaju krytyce, mniej lub bardziej konstruktywnej, te nowe ruchy mogą, mogą się odnajdywać rzeczywiście w Kościele. Badać, na ile rzeczywiście ich postawa, ich nauczanie jest zgodne z tym, czego naucza Kościół przez wieki, a na ile nie, i w ten sposób też korygować, korygować swoją drogę. Więc, więc to jest o tyle, o tyle dobre odnośnie księdza, księdza profesora i, i, i tego całego, całej, całej dyskusji, którą zaraz będziemy prowadzić, i tej polemiki. I drugi argument, który chcę poruszyć w tym filmiku, to jest argument historyczny. I to jest, to jest bardzo ważne, bo, bo ja ten filmik nagrywam w dwa tysiące dwudziestym roku. Natomiast trzeba zauważyć, że ksiądz profesor żył mimo wszystko troszeczkę w innych czasach. To znaczy, ksiądz profesor urodził się w tysiąc dziewięćset czternastym roku, a zmarł w dwa tysiące trzecim. I to jest bardzo ważne do, do, do rozpoczęcia dalszej dyskusji, z tego względu, że krytyka księdza profesora jest związana z czasem, sytuacją, w której droga neokatechumenalna nie miała jeszcze żadnego tak naprawdę ugruntowania w prawie kościelnym i, i w dokumentach Kościoła. A więc ksiądz profesor, pisząc swój artykuł, pisząc swoją książkę, Tak naprawdę e, bierze udział w dyskusji, gdzie jeszcze Kościół nie zabrał swojego stanowiska w związku z drogą. E, dlatego gdybyśmy polemizowali właśnie w dwutysięcznym roku albo troszeczkę wcześniej, czy w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, to jego argumenty są po prostu pewnym głosem w dyskusji. W Kościele już tak to działa, że, że dyskusja może być prowadzona na, na wszelkiego rodzaju płaszczyznach, szczególnie przez teologów związanych z doktryną katolicką, ale w momencie, kiedy Kościół wypowiada się na dany temat, a Kościół wypowiada się w oficjalnych dokumentach między innymi, to, to jeżeli Kościół coś przemówił, to jakby temat się kończy. Tak było z wieloma dogmatami, na przykład z dogmatem o wniebowzięciu Najświętszej Marii Panny, przed tym jak Pius dwunasty ogłosił ten dogmat oficjalnie w bulli Munificentissimus Deus w pięćdziesiątym czwartym roku chyba. To wielu teologów absolutnie sprzeciwiało się tej doktrynie jako absolutnie niekatolickiej, jako doktrynie, która jest zagrożeniem dla Kościoła i, i, i było takich paru niemieckich szczególnie teologów, którzy, którzy pisali okazałe tomiska na ten temat, teologiczne traktaty, ale w momencie, kiedy bulla weszła, Piusa dwunastego ogłaszająca dogmat, ci teolodzy ze swoich tez się momentalnie wycofywali, jako błędnych, po prostu. Nie wiemy, czy ksiądz Michał, ksiądz profesor Michał Poradowski by się wycofał ze swoich tez, kiedy by zobaczył, że droga została w Kościele zaakceptowana. Tego nie wiemy. Możemy tylko badać jego, jego poglądy w podobnych sytuacjach, czy one się zmieniały, czy się nie zmieniały. Ale to też tylko i wyłącznie byłby domysł. Więc, więc ta dyskusja jest o tyle trudna, ta polemika jest o tyle trudna z tego względu, że jakby argumenty księdza profesora nie są zaktualizowane o pewne zmiany w, w świecie, które, które zaszły w dwa tysiące piątym roku, kiedy droga uzyskuje wstępne, wstępną aprobatę, dokładnie nie pamiętam. Co więc więcej? Więc nie znamy tej relacji, ja się posługuję troszeczkę moimi notatkami, więc polemizujemy z argumentami ze zmienionym kontekstem historycznym. Więc, więc to właściwie sprawia, że ta dyskusja troszeczkę przestaje być ważna. No bo, no bo dyskutujemy z czymś, czego tak naprawdę już nie ma, ale mimo wszystko spróbujmy to zrobić. Mimo wszystko spróbujmy to zrobić. Więc to chyba na tyle na razie na ten filmik. To na tyle na ten filmik. Następne filmiki już będą poświęcone bardzo konkretnym argumentom teologicznym i odwołaniem się do konkretnych paragrafów księdza profesora, które, które w jego artykule się pojawiają, no, na które będę starał się w jakiś sposób odpowiadać. Więc zachęcam do udostępniania tej serii filmików, bo to już drugi, do subskrybowania, jak chcecie widzieć jakieś inne moje serie, które nagrywam, więc wszystkiego dobrego, bracia Wam życzę i nie tylko bracia, czyli wszyscy ludzie, którzy wchodzą tutaj na dobrej woli. Braci nazywam tych, którzy są po prostu na drodze neokatechumenalnej, chociaż wiadomo, że każdy chrześcijanin ochrzczony jest moim bratem, więc, więc serdecznie do tego zapraszam.
He said.